Opowiadała kiedyś katechetka, że poprosiła dzieci, by napisały komentarz do dekalogu, do poszczególnych 10 przykazań. I w komentarzu do przykazania nie kradnij, <laughs> dziecko napisało: ciesz się z tego, co masz, więcej ci nie trzeba. I o tym w dzisiejszym Słowie na dobranoc. Pokój, dobro, <laughs> witam Was bardzo serdecznie. Tak, moi drodzy, lubimy się porównywać, tak? Przyglądamy się innym osobom i mówimy: o, ten to ma dobrze, ten to dużo zarabia, oj, gdybym ja tyle zarabiał, to na pewno byłbym szczęśliwszy. Gdybym ja miał taki dom, to na pewno moja rodzina byłaby zadowolona, szczęśliwa. Gdybym ja miał taki, a nie inny samochód, lepszy samochód, to z pewnością moje dojazdy pracy byłyby spokojniejsze, nie byłbym tak poirytowany i tak dalej, i tak dalej. I ciągle nam mało, ciągle porównujemy się z innymi, ciągle zazdrościmy innym, a zazdrość nas wewnętrznie niszczy. Zazdrość to jeden z księży, ksiądz Staniek, o, szukałem tego nazwiska, Edward Staniek, napisał, że zazdrość jest jak nowotwór, słuchajcie, ona zżera nas i sprawia, że stajemy się coraz słabsi. Niektórzy mówią, że nawet zazdrość to jest korzeń wszelkich innych grzechów. Zazdrość czy pycha, bo to są ze sobą powiązane grzechy. A więc nie ma co zazdrościć, słuchajcie. Regina Brett, bo dzisiaj zachęcam Was do posłuchania kolejnej jej lekcji, pisze tak. Zazdrość to strata czasu. Masz już wszystko, czego naprawdę potrzebujesz. Wujek Al umierał. Lekarze zdiagnozowali zapalenie płuc, ale moim zdaniem to jego serce ostatecznie się poddało. Wujek Al tęsknił za światłem swojego życia. Miał 81 lat, z których większość przeżył kochając moją ciocię Chris. Nigdy nie przestał jej kochać, nawet wtedy, kiedy go zapomniała, bo Alzheimer zatarł wszystkie wspomnienia 56 wspólnie spędzonych lat.
Śmierć nie zdołała ich rozłączyć. Kiedy umarła, wujek chodził po domu ze zdjęciem. Rozmawiał z nią, modlił się do niej, śpiewał dla niej. Dzięki piosenkom czuł jej obecność. Kiedy wujek Al trafił do szpitala z zapaleniem płuc, wpadłam na chwilę go odwiedzić. Weszłam po cichu na oddział specjalistyczny, gdzie miał dla siebie maleńki pokoik. Jego ciało zajmowało tak niewiele miejsca na łóżku, że wprost ginęło w gąszczu rurek, monitorów i innych przyrządów. Leżał płasko na plecach, a obok niego siedziała jego córka. Wyglądała jak Chris z czasów młodości. Gdy tylko się przywitałam, poderwał się, jakbym użyła defibrylatora. Rzadkie, siwe, rozczochrane włosy sterczały mu na wszystkie strony. Był tak chudy, że kości rysowały się pod szpitalną koszulą niczym ostre bagnety. Widziałam jego cierpienie i ból. Wujek miał urywany oddech i z trudem przełykał ślinę, ale jego umysł był w świetnej formie. Rozmawiał ze mną przez 2 godziny. Kiedy zaczął mówić, nie mógł przestać. Wujek Al uwielbiał opowiadać historie. Najbardziej o tym, jak poznał moją ciocię. Oświadczył się siostrze mojego taty podczas pasterki. Opowiedział mi o swoich wyprawach do Kalifornii, Nowego Jorku, Chicago. Pomiędzy opowieściami o kolejnych miastach z trudem nabierał powietrza. Córka stale prosiła, żeby zrobił sobie przerwę na uspokojenie oddechu. Siedziałam na łóżku, rozkoszując się każdym szczegółem jego opowieści o minionych latach. Później zaczął śpiewać, prosząc, żebyśmy do niego dołączyły. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, który jesteś utrudzony. Przyjdź do mnie, zaśpiewał i uśmiechnął się. Kiedy doszliśmy do końca piosenki, błagał jak małe dziecko, zaśpiewajmy jeszcze raz. Od czasu do czasu do sali wchodził lekarz lub pielęgniarka, żeby mu przypomnieć o wdychaniu tlenu. Wyrzucał ich z pokoju. Nie martwiło go, że umiera. Nie chciał przedłużać sobie życia. Mój wujek był gotów odejść i dołączyć do swojej żony. Jego przysięga małżeńska sięgała dalej niż póki śmierć nas nie rozłączy. Miałem wspaniałe życie, powtarzał stale przez maskę tlenową. Nikt nie miał lepszego życia niż ja. To wspaniale móc powiedzieć to zdanie na łożu śmierci. Potrafić spojrzeć wstecz na swoje życie i być za nie wdzięcznym. Niczego nie żałować, niczego sobie nie wyrzucać, nie zastanawiać się, co by było gdyby. Wuj Al wiedział, że szczęście to kwestia wyboru.
Jak możesz osiągnąć szczęście? Pokochaj to, co już masz. Szczęścia nie da ci podwyżka, której pragniesz, ani fundusz emerytalny, na który odkładasz pieniądze, ani willa czy Mercedes kupione za wygraną na loterii. Badania wykazują, że więcej pieniędzy nie przyniesie ci więcej szczęścia. Nikt nie chce być biedny, ale gdy podstawowe potrzeby w zakresie pożywienia, dachu nad głową i wykształcenia zostaną spełnione, nadwyżka pieniędzy, którą możesz na siebie wydać, nie zwiększy twojej satysfakcji z życia. Tak twierdzą badacze szczęścia. Owszem, taki zawód istnieje. Ekonomiści i psychologowie, którym płaci się za badania nad szczęściem, przygotowali raport opublikowany w 2006 roku. Wykazał on, że ludzie o wyższych zarobkach wcale nie czują się szczęśliwsi. Czują za to większy niepokój i strach. Mniej więcej w tym samym czasie w gazetach ukazał się raport, z którego wynikało, że posiadanie dzieci, zwierząt domowych i przejście na emeryturę nie wpływają na poczucie szczęścia. To twoje nastawienie, które sam wybierasz, decyduje o tym, czy czujesz się szczęśliwy. Jak być szczęśliwym? Eksperci dają następujące wskazówki. Bardziej ceń czas niż pieniądze. Medytuj i módl się. Pogódź się ze swoją przeszłością. Poświęcaj więcej czasu na spotkania z przyjaciółmi. Rozkoszuj się każdym dniem, każdą chwilą, każdym ciasteczkiem Oreo. No dobrze, pisze Regina Brett. Ostatnia wskazówka pochodzi ode mnie. Dawniej ludzie szukali odpowiedzi na to pytanie u przewodników duchowych. Dziś idą do trenerów osobistych. Ja stawiam na mnichów. Wiele lat temu pojechałam na rekolekcję do opactwa Getsemani. Pewien mnich wywiesił tablicę przed salą, w której miał wygłosić krótki wykład. Wypisał na niej 3 pytania i udzielił na nie odpowiedzi. Kim jestem? Dzieckiem Bożym. Czego mi potrzeba? Niczego. Co mam? Wszystko. To wyczerpuje temat. Kto żyje według tych zasad? Zbyt niewielu z nas. Wspaniały przykład takiego życia dawał Michal, popularny ksiądz rzymskokatolicki, który zginął w atakach z 11 września. Jego przyjaciel, ojciec Michael Duffy, zakonnik z Filadelfii, wspomniał w mowie pogrzebowej. Nieraz mówił do mnie Michaelu Duffy, bo zawsze zwracał się do mnie imieniem i nazwiskiem.
Michaelu Duffy, czy wiesz, czego mi potrzeba? Czułem wtedy przypływ adrenaliny, bo tak trudno było znaleźć dla niego prezent czy cokolwiek innego. Odpowiadałem, nie wiem, czego. Wiesz, czego mi naprawdę potrzeba? Nie. Czego, Mike? Absolutnie niczego. Nie potrzebuję niczego na tym świecie. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Tak jak mój wujek. Czy ci mężczyźni byli szczęśliwi dlatego, że mieli wszystko? Czy dlatego, że niczego nie potrzebowali? Obie odpowiedzi są prawdziwe. Szczęście nie polega na tym, żeby zdobyć to, czego pragniesz. Polega na tym, żeby pragnąć tego, co już masz. Mój wujek Al miał wszystko, bo pragnął tylko tego, co już miał. Na pogrzebie zaśpiewaliśmy mu jego ulubioną piosenkę Wszyscy utrudzeni, przyjdźcie do mnie. Wszyscy się uśmiechaliśmy. Nie potrafiliśmy go opłakiwać. Wiedzieliśmy, że jest szczęśliwy, bo on zawsze był szczęśliwy. Tak wszyscy dobrze znamy to powiedzenie, pieniądze szczęścia nie dają. I chyba tak jest. I chyba tak jest. Aczkolwiek pieniądze są potrzebne do życia i te podstawowe potrzeby człowieka trzeba zaspokajać. To nie ulega wątpliwości. Ale kiedy się tak ostatecznie zastanowimy nad tym, co daje prawdziwe szczęście, no to tak, gonimy za różnymi rzeczami, tęsknimy za <laughs> wynalazkami, za nowinkami technicznymi, chcemy sobie ułatwić życie i to jest dobre i to jest piękne. Ale ostatecznie okazuje się, że troszeczkę się tymi zabawkami, przepraszam za taki kolokwializm, nabawimy. No i tak właściwie <laughs> szczęście nam to na dłuższą metę nie daje. To tak wiecie, jak mężczyźni mają, jak kupują swoim dzieciom zabawki, to najpierw sami się tymi zabawkami bawią, nacieszą się, a potem dzieci, tak? To tak czasami bywa. Co tak naprawdę daje szczęście? Pewną bliskość drugiej osoby, takie poczucie spełnienia i chyba to, że żyjemy ciągle tą nadzieją, tą perspektywą niekończącego się szczęścia. To jest coś z takiego Bożego pierwiastka w naszym życiu. Bo gdyby tak było, że jakaś rzecz, jakieś wydarzenie tutaj na ziemi dałoby nam pełnię szczęścia, to byśmy przestali tęsknić za niebem. Słuchajcie, to jest wielka mądrość Pana Boga, że my tęsknimy za prawdziwym, niekończącym się szczęściem. To tak samo jak dał nam Pan Bóg poczucie głodu. Gdybyśmy tego poczucia głodu nie mieli, to byśmy umarli z głodu. Rozumiecie, prawda? I my mamy poczucie głodu niekończącego się szczęścia. I widzimy, Że to, co jest tutaj na ziemi, jest dobre. Pan Bóg nam to dał, trzeba z tego mądrze korzystać, ale ostatecznie nie odnajdujemy w tym wszystkim takiej pełni szczęścia. Oczywiście są chwile radości, są takie chwile jakiegoś uniesienia, odczuwamy radość, to jest dobre i to jest piękne. Ale zawsze, zawsze nam jest mało, zawsze nam jest mało, zawsze chcielibyśmy więcej. Poza tym to są chwile, które są, które się kończą, a my tęsknimy za szczęściem, które się nie skończy. I tak będzie w niebie, słuchajcie. <laughs> Tak będzie w niebie. To co, spotkamy się tam wszyscy w niebie. Może troszeczkę wcześniej też tutaj na ziemi, to będą też piękne chwile, piękne spotkania, ale tam w niebie niekończące się szczęście. Zapraszam Was serdecznie tam. Sam Pan Bóg Was zaprasza. Ja, cóż ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, fajnie będzie się z Wami spotkać w niebie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.